Wczoraj przechodząc gościńcem, przez który uczęszczam kilka razy dziennie i wiele ludzi tędy chodzi, czemu może świadczyć ta oto wydeptana w śniegu ścieżka, zauważyłem niecodzienny przedmiot, którego tu wcześniej nigdy nie było. Nie wiem, co to może być, ja się zbliżam do niego. Wygląda to na kamień, ale skąd on się tutaj wziął? Trochę tak jest, taki tutaj dziura, to tak wygląda, jakby to spadło z góry. Ja sięgnę do swojej podręcznej saszetki. Mam tu taki młoteczek i spróbuję uderzyć w to. O, jest to bardzo twarde. Czy to by był może meteoryt? Tak mi się zdaje, że to jest chyba meteoryt. No bo skąd on by miał się tutaj znaleźć? W takim terenie i w dodatku w zimie. To jest coś nieprawdopodobnego. Czyżbym to ja znalazł meteoryta? Także będę go musiał zabrać do domu i dokładnie pobadać. Może to jest... A dodam jeszcze, że w nocy było słychać taki świst troszkę. I myślałem, że to samolot startuje. No i niecodzienne zjawisko. Nie często zdarza się takie oto przypadki. Także ja go zabiorę i będę go badał dalej.